Cześć, piękna pogoda, nagrywam na zewnątrz. Tak jak obiecałem, dzisiaj powiem Wam o ciemnej stronie posiadania pitbulla, pół żartem, pół serio, ale powiem Wam o wadach. Wcześniej mówiłem o samych zaletach, samych superlatywach, dzisiaj Wam powiem o tym, gdzie ten pies się nie sprawdza, w jakiej rodzinie by się nie sprawdził, albo może w jakich rękach by się nie sprawdził. W pierwszej kolejności nie jest to pies dla osób nerwowych, niecierpliwych, ale również nie flegmatycznych, czyli musi być balans. Nie może być to osoba nerwowa, agresywna, bo jeżeli przełożysz, przełożysz tą agresję i nerwy na swojego psa, ten pies w stosunku do ciebie będzie bardzo zamknięty, a w stosunku do otoczenia będzie bardzo nerwowy. Kolejną taką ważną cechą, której nie powinieneś mieć, jeżeli chcesz mieć pitbulla, jest to bycie flegmatykiem. Jeżeli jesteś osobą flegmatyczną, jest, jeżeli jesteś osobą, która nie reaguje w czas, w punkt, nie będziesz się zgrywał ze swoim psem. Jest to pies dynamiczny, jest to pies aktywny, który wymaga tego samego od właściciela. Jeżeli taki nie jesteś, pojawią się problemy. Ten pies będzie szukał więcej dopaminy na zewnątrz niż z tobą. Więc musisz to rozważyć. Jeżeli jesteś osobą bardzo spokojną i flegmatyczną, proponuję ci, jeżeli lubisz psy mocne, psy molosowate, Cane Corso, Rottweiler, świetne pieski. Kolejnym aspektem są wycieczki górskie, lokalne, wyprawy kilkudniowe. Nie jest tak do końca kolorowo, jak wspominałem w ostatnim odcinku, gdyż dla tego psa nigdy ta temperatura nie jest idealna, nigdy warunki nie są idealne. Co mam na myśli? Chodzi mi o to, że jeżeli jest osiem stopni na dworze i mój pies, jak jesteśmy w górach, przebiegnie po potoku, po mokrej trawie i na chwilę się zatrzymamy, żeby się napić herbaty, to on się zaczyna trzęść, ok? Jeżeli jest po prostu zmarzluchem. Jeżeli jest za ciepło, dwadzieścia dwa stopnie, dwadzieścia trzy stopnie w Irlandii, czyli takie lato w Irlandii pełne, to on znowu zaczyna się przegrzewać, więc ta temperatura nigdy nie jest yy, komfortowa dla tego psa. Kolejną rzeczą jest, są jego wymiary. Jest to pies ani duży, ani mały, no i ani ciężki, ani lekki. I przez to wycieczki w góry, w szczególności w takie tereny zalesione, takie gdzie są tak jak w Irlandii torfowiska, są takie niskie krzaki plus torf, Wafel się cały czas zapada, on wygląda bardziej jak taki zając skaczący, aniżeli pies. Więc na pewno nie jest, nie jest to wygodne dla psa. Niejednokrotnie zdarzało się, że naprawdę dla niego jest to przedzieranie się jak przez dżunglę, gdzie mój drugi pies, Mewik Cane Corso, sobie po prostu dumnie kroczy ponad tymi krzakami. Tak samo w zimie, jeżeli są wysokie opady śniegu, no to ten pies skacze po śniegu, a nie chodzi. Następnym minusem jest to, że jeżeli rano chcę z nim wyjść, go wypuścić do ogrodu, żeby się załatwił, no on nie wyjdzie, bo jest mokra trawa, jest rosa, jest chłodek, więc on będzie szukał jakichś kamieni, żeby nie dotknąć czasem rosy i nie dotknąć zimnej, mokrej trawy. Więc jak widzicie, jest to zmarzluch, jest to pies, który nie bez powodu śpi ze mną w śpiworze na wycieczkach, tylko dlatego, że on szuka tego komfortu termicznego, również kontaktu z człowiekiem, ale komfortu te- termicznego. Bardzo ważnym czynnikiem, jeśli chodzi o podróże i ograniczenia z pitbullem, jest to, że tak naprawdę jest niemile widziany w wielu krajach. Skupmy się na Europie. Jest dosyć ciężko z nim podróżować, jest to stresujące. Myśmy podróżowali, byliśmy w kilku różnych państwach z wafelkiem, no i przekraczanie granicy czasami jest, jest ryzykowne i nerwowe. Wychodzenie z nim na spacer, jeżeli śpimy w jakimś hotelu w różnych krajach, jest to nerwowe. Więc to też trzeba rozważyć, że Skandynawia, przejazdy przez Niemcy, w zasadzie pozostawanie w, w Niemczech, Francja i tak dalej, są to Anglia, są to momenty bardzo stresujące. Do Hiszpanii łatwiej, do Holandii łatwiej, na Chorwacji byliśmy również łatwiej, ale są kraje, w których nie jest mile widziany i jest to, jest to rzeczywiście stresujące. Bardzo dużo ograniczenia, jak już jesteśmy w jakimś kraju, bardzo dużo ograniczenia, tak jak w Irlandii. Wafel musi być na krótkiej smyczy cały czas w kagańcu. Oczywiście licencja. Licencja jest niczym innym jak podatkiem, ale brak tej licencji będzie skutkował, będzie skutkować odebraniem psa. Czyli jeżeli ja nie zapłacę tego regularnego podatku rocznego za psa, to yy, taka straż ochrony zwierząt może przyjść i może mi odebrać psa. Ten pies idzie do schroniska, no i teraz ja nie mogę po zapłaceniu licencji odebrać go. Ja muszę, przede wszystkim musi organizacja pozarządowa wydobyć tego psa ze schroniska, bardzo często to są takie umieralnie, wydobyć tego psa ze schroniska. Jeżeli oni go wydobędą, ja mogę się starać o adopcję, więc ten proces jest dosyć złożony. Ja nie wiem, jak wygląda w innych krajach, możecie mi napisać w komentarzach, jednakże w Irlandii jest to dosyć skomplikowane. Treningi sportowe. Wspominałem o tym w poprzednim odcinku. Super, świetnie, bardzo fajny pies do pracy sportowej, w agility. Tak jak mówiłem, on jest troszeczkę za ciężki, więc tutaj ten top Takie podium będzie ciężko osiągnąć. Jeżeli ktoś osiągnął, super, napiszcie mi w komentarzach, chętnie zobaczę filmy. Z posłuszeństwem, w takim posłuszeństwie sportowym, z tego co się orientuję, w Polsce jest dosyć trudno startować z psem na takim wysokim poziomie, gdyż nie jest po prostu psem zarejestrowanym w związku kynologicznym i przechodzenie w poszczególnych etapach jest dosyć, dosyć, dosyć trudne. Jeżeli macie jakieś doświadczenia w startach z pitbullem w obedience sportowym, napiszcie, powiedzcie, do jakiego poziomu doszliście i do jakiego można dojść. Jest to bardzo ciekawe. Na pewno łatwiej jest w konkurencjach typu nosework czy w mantrailing. Jest dużo łatwiej pracować z tym psem, jednakże nie jest to pies idealnie stworzony do pracy w mantrailingu na przykład. Bardzo ważne jest, żeby od samego początku uczyć tego psa takiej dyskryminacji zapachów innych zwierząt, innych psów, uczyć go głównie z koncentracji na, na, na ludzkim zapachu, ale to też nie tyczy się tylko i wyłącznie pitbulla, tyczy się również innych ras, również ras myśliwskich. Minusem posiadania pitbulla jest ta, takie posłuszeństwo na co dzień. Mamy posłuszeństwo sportowe, które ładnie wygląda na YouTube, które ładnie można prezentować na zawodach, na testach, ale życie codzienne jest troszeczkę inne. Ten pies jest typowym eksplorerem, kocha eksplorować, kocha być przed tobą, kocha y, taką niezależną pracę. On ciebie kocha dalej podczas spaceru i lubi z tobą robić y, ćwiczenia. Jednakże ten instynkt takiego niezależnego psa cały czas w nim drzemie. Więc jeżeli waszym celem jest pies rodzinny i spokojne spacery dookoła bloków, czy generalnie takie spokojne życie, ten pies może się nie wpasować. Ten pies może y, chcieć więcej. Ja mam porównanie, jak idę z psem, z wafelkiem na hiking na dwa dni, to on przez dwa dni, jak go puszczę ze smyczy, potrafi eksplorować, biegać i kocha to, kocha tą wolność. A jak idę z mewkiem, czyli z Cane Corso, no to on po dwudziestu do trzydziestu minutach zostaje ze mną, jest bez smyczy, ale cały czas przy mnie zostaje tak się jak takie fajne ciele za mną ciągnie. Jest to super. No dwa różne psy, dwa różne temperamenty, dwa y, różne takie spojrzenia na, na spędzanie czasu osobno. Również osiągnięcie takiego top z posłuszeństwa użytkowego na, na co dzień, na spacerach, nie jest proste. Te psy mają bardzo silny fokus na otoczenie, bardzo szybko się pobudzają i tutaj o ile łatwo jest nauczyć psa komend z przywołania, wstawania, chodzenia przy nodze, trudniej jest panować nad tymi emocjami. Tutaj cała, cała, cały widz polega na tym, żeby skupić się na pracy nad emocjami, zrozumieć psa emocje, Umieć kontrolować te emocje, umieć psa wyciszyć w domu, żeby w efektywny sposób spędzać czas na, na zewnątrz, na spacerze. No i bardzo, bardzo często poruszany wątek pracy w obronie. Nie radziłbym Wam kupować psa pitbulla jako psa obronnego czy psa stróżującego. Jest dużo więcej, jest dużo innych, lepszych psów, lepiej spisujących się w pracy w obronie. Ja wkleję króciutki filmik pracy z moim pieskiem. My doszliśmy do bardzo fajnego poziomu, ale to są naprawdę godziny, lata pracy w tym kierunku. Dużo szybciej osiągniecie fajne efekty z psami stworzonymi do tego. Owczarek niemiecki, Rottweiler, Doberman, Cane Corso, Dog Argentino, aniżeli z Pitbullem. Tą wisienką na torcie jest właśnie to życie w rodzinie. Często do mnie ludzie się zgłaszają, którzy mają świetnie ułożonego psa, pitbulla, świetnie sprawdza się na spacerach, w rodzinie i tak dalej, jest kochającym psem, ale jak pojawia się nowy członek rodziny, pojawia się dziecko, ten pies się gubi i sobie nie radzi w tym nowym otoczeniu. Dziecko oczywiście eksploruje, poznaje, chce dowiedzieć się czegoś więcej na temat tej nowej istoty. No i pitbull, który pragnie autonomii, z drugiej strony też miłości, ale w stosunku do osób, które zna, <laughs> legal documents, pragnie tej autonomii, to często pojawiają się problemy z agresją. Z, zaczyna się od takich sygnałów uspokajających, które bardzo często są y, nierespektowane przez dziecko z wiadomych przyczyn. No później dochodzi do kłapnięć, do ugryzień, no do takiej trochę ostrzejszej formy komunikacji, że ja sobie nie życzę, żeby się do mnie zbliżał, mówiłem Ci wcześniej o tym. To nie jest żaden, żaden wstyd, to jest po prostu, to jest życie. No tak, tak wygląda życie i niektórym się to udaje spasować, bo to jest kwestia dopasowania charakterów, tego backgroundu, tego wszystkiego, co się działo wcześniej. No i dziecka, no i naszej świadomości jako rodziców i uczenia dziecka i uczenia psa, więc to wszystko trzeba po, połączyć, dać do kupy i wtedy wychodzi nam świetny yy, wynik pracy z psem, z rodziną, połączenie tego wszystkiego razem w takiej symbiozie. Jak już tak sobie siedzę i trzęsę się z zimna, pójdę po kurtkę i nagram kolejny odcinek dla Was na temat lęku i strachu, jak sobie z tym radzić, jak to diagnozować, jakie są objawy, czego są, czego jest to przyczyną i taką króciutką terapię, co można z tym zrobić.